Na Titan Explorer.
The weather forecast, 20-foot seas, northeast 35 knots, heavy freezing spray.
Zapowiadają 6-metrowe fale, północny wiatr 60 na godzinę i marznące szkwały.
I got one guy down.
A my mamy jednego człowieka mniej.
That's not good.
Niedobrze.
Worst storm of the years.
To chyba najgorszy sztorm w roku.
Right now. Trying to get the gear situated for the next pick.
Szykujemy się do zrzucenia kolejnej serii. Mamy mnóstwo krabów do złowienia.
I have too much crab to catch. You okay?
Wszystko w porządku? Tak.
Okay.
Nic mi nie jest. Piłem mnóstwo wody.
I feel so much better now knowing you're okay, because I was not okay.
Dobrze wiedzieć, że jest dobrze, bo nie było.
I was shaking up here, and
Martwiłem się o ciebie.
so I need to get these pots off here, and we're going to need everybody.
Trzeba zdjąć część klatek. I każdy przyda się do roboty. To najgorszy rejs w moim życiu.
It's storm after storm.
Sztorm jeden za drugim.
He's still going to be sore and tired, but we need him at 100% with everybody else.
Rolando wciąż jest obolały, ale potrzebujemy go na pokładzie.
I'm so glad Rolando's okay, because a wave like that can break your back.
Cieszę się, że Rolando ma się dobrze, bo mogło być znacznie gorzej.
Please, God, please have crab in there.
Boże, ześlij nam kraby. A na Aleutian Lady
I'm gonna run up the pots and then we'll drift up there.
musimy podejść do zrzuconych serii i poczekać.
We'll kick it out of gear and I'll have you take that next watch.
Przejmujesz wachtę.
Let's let them soak a little bit.
Klatki muszą poleżeć na dnie. Szyper Shelford powierza ster.
Don't my boat.
Nie spieprz niczego.
No, I'm serious, man. You're making me nervous now.
Spoko, mówię poważnie. Niezbyt zaufanemu członkowi załogi.
Watch the course over ground versus heading.
Pilnuj kursu, to najważniejsze.
A little different than driving in the piss black calm.
To co innego niż powrót do portu.
If you take care of this boat, it'll take care of you.
Jeśli zadbasz o łajbę, ona zadba o ciebie.
All right, dude, call me if you got any questions at all.
Gdyby były problemy, natychmiast mnie obudź.
Co jest?
Vasily's not.
Alarm uruchomiła pompa ściekowa.
Oh, Vasily, our engineer, is downstairs, and he is doing something with a black water tank.
Nasz mechanik Wasili już zszedł na dół i robi co trzeba.
A black water tank deals with the boat's sewage.
Naprawa pompy ściekowej to żadna przyjemność, a Jacob udaje głupiego.
Hey, dude, what happened?
Co się dzieje?
Oh, Vasily's in the poop tank.
Wasili jest na dole, coś się zepsuło.
Something's going on.
Come on, take over, man.
Spadaj stąd.
Oh, how's it going?
Co się dzieje?
So I think the pump is clogged.
Pompa jest zatkana.
Maybe from the ice or old wipes, whatever, something, but it's not sucking.
Albo lód, albo papier toaletowy. Nie wiem, grunt, że nie ciągnie.
People using flushable wipes that aren't flushable.
Niektórzy używają papieru, który się nie rozpuszcza.
I'm not looking forward to play with that pump anymore.
Nie mam ochoty w tym grzebać.
We need to crack that coupling on there, pull it open.
Trzeba rozebrać i udrożnić pompę.
With it all day.
Pracowałem cały dzień.
And so is it
And I have
Jest zaspawana?
welded or?
Nie wiem.
no, it's just, I don't know, it's whatever it is.
Może zakręcona.
I don't want to break it.
Nie chcę niczego zepsuć.
Whoever did it, all those idiots, they should not be.
Na pokładzie są jacyś idioci.
I have a guess, maybe Jacob.
Może to Jacob.
I mean, blaming people for it, who cares?
Kogo to obchodzi? Trzeba to naprawić.
I mean, it's got to get done.
Zdaniem Szypra nie ma czasu szukać winnych.
Who the hell cares? It's his job to fix it, not manage a crew.
Wasili jest od napraw, a nie od kierowania załogą. Niech robi swoje.
Stay in your lane, do your damn job. He's very competent, very capable.
Wasili zna się na rzeczy, choć nie pasuje mi jego postawa.
Just the attitude sucks. But I have to get this quota caught.
Ale mamy limit do wyłowienia.
If I got to run back to town, we're done.
Jeśli będzie trzeba iść do portu, to po nas.
Oh, what?
Jest tego więcej.
We got like at least 4 or 5 wipes in it.
Wyciągnąłem 4 czy 5 kawałów papieru, które zassało i zatkały rurę.
The ones that did get sucked in and clogged. There may be many more in the tank, so we might have to deal with this every day.
Ale w zbiorniku może być ich więcej, więc problemy mogą się powtarzać.
We'll have to keep an eye on it, make sure that it's not overflowing.
Trzeba będzie mieć oko na pompę, żeby nic się nie przelało.
Yeah, I think we're in good shape.
Ale ogólnie jest dobrze.
What happens when you have idiots on the boat?
Tak to jest, gdy pływa się z idiotami.
I was hoping to get a nice rest, but we ended up having the turd tank alarm go off.
Chciałem trochę pospać, ale włączył się alarm.
I'm just tired and mentally exhausted.
Jestem zmęczony i wyczerpany psychicznie.
But I'm hoping there'll be a lot of bairdi packed in this area.
Ale liczę na to, że w tej okolicy będzie mnóstwo bardii. Nad Aleutian Lady wstaje słońce, a dla reszty floty zaczyna się nowy dzień. I wszystko zapowiada się dobrze.
Okay. Yo, go ahead.
Dobra, idę włączyć.
Looks like the brand new black boy.
Jest jak nowy, nic nie bije, wszystko działa.
Working. Not pumping anymore. It's working. All right, get ready to haul.
To do roboty.
These guys are professionals.
Ci goście to fachowcy.
<laughs> We've been through hell and back together already.
Było niefajnie, ale daliśmy radę.